Anielska cierpliwość wymaga diabelskiej siły. Cierpliwość spryt tego, kto nie jest sprytny. Cierpliwość jest podporą słabych, niecierpliwość ruiną mocnych. Geniusz to tylko sprawa cierpliwości. Nigdy nie trać cierpliwości. To jest ostatni klucz, który otwiera drzwi. Praktykujmy cierpliwość, a nie ćwiczmy w niej innych. Trzeba mieć dużo cierpliwości, by się jej nauczyć. Miej cierpliwość do wszystkiego, ale przede wszystkim miej cierpliwość do siebie. Nie trać odwagi w rozważaniu własnych niedoskonałości, ale od razu przystąp do ich naprawy. Każdego dnia rozpoczynaj zadanie od nowa. Cierpliwość przyciąga szczęście, przybliża to, co jest daleko. Cierpliwość to spokojna akceptacja faktu, że rzeczy mogą się wydarzyć w innej kolejności niż ta, o której myślisz. Sekret cierpliwości polega na tym, aby w międzyczasie zrobić coś innego. Cierpliwość jest gorzka, ale jej owoce są słodkie. Cierpliwość i wytrwałość mają magiczny efekt, przed którym znikają trudności i znikają przeszkody. Kluczem do cierpliwości jest akceptacja i wiara. Akceptuj rzeczy takimi, jakimi są i patrzenie realistycznie na otaczający cię świat. Miej wiarę w siebie i we wskazany przez siebie kierunek. Uczenie się cierpliwości może być trudnym doświadczeniem, ale po jej pokonaniu życie stanie się łatwiejsze. Przyjmij tempo natury. Jej sekret tkwi w cierpliwości. Dwóch najpotężniejszych wojowników to cierpliwość i czas. Cierpliwość jest najlepszym lekarstwem na każdy problem. Chwila cierpliwości może zapobiec wielkiej katastrofie. Chwila niecierpliwości może zrujnować całe życie. Miej cierpliwość. Wszystkie rzeczy są trudne, zanim staną się łatwe.
Cierpliwości nie da się zdobyć z dnia na dzień. To jest jak budowanie mięśni. Każdego dnia musisz nad tym popracować. Kto może mieć cierpliwość, może mieć co zechce. Kiedy napotkasz różne próby, duże lub małe, bądź pełen radości. To okazja, aby nauczyć się cierpliwości. To bardzo dziwne, że lata uczą nas cierpliwości, że im krótszy jest nasz czas, tym większa jest nasza zdolność do czekania. Cierpliwy i kamień ugotuje. Stracić cierpliwość to przegrać bitwę. Definiują cię dwie rzeczy. Twoja cierpliwość, gdy nie masz nic, i twoje nastawienie, gdy masz wszystko. Geniusz to nic innego jak wielka zdolność do cierpliwości. Nie będę rozpraszał się hałasem, paplaniną ani niepowodzeniami. Poprowadzą mnie cierpliwość, zaangażowanie, łaska i cel. Ludzie, którzy trzymają się rzeczy od lat i nigdy się nie zatrzymują, prawie zawsze wygrywają. Bądź cierpliwy i wyrozumiały. Życie jest zbyt krótkie, by być mściwym lub złośliwym. Wszystko, co najlepsze, wymaga cierpliwości. Lepiej uzbroić się w cierpliwość i otrzymać to, czego pragniesz we właściwym czasie, niż wkraczać na wysokie stanowisko, gdy nie jesteś gotowy. Cierpliwość i wytrwałość, przeciwieństwo ślepego uporu i znacznie mądrzejsze od niego. Poszukujesz więcej inspirujących treści? Zostaw komentarz i zasubskrybuj.